Siemanko, ja jestem JeżTritsus i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. W sumie to nie do końca z Brawl Stars, tylko z Nie Zaśmiej się w Brawl Stars Edition Super Mega.
Challenge!
Tak, wszystko naraz, słuchajcie. Jeżeli się zaśmiejemy z czegokolwiek, to będziemy musieli kupić mega boxa w grze.
Dokładnie tak.
Oczywiście na moim koncie, bo Przemek sobie nie doładował. Jeżeli zostawicie dziesięć tysięcy łapek w górę, to do doładowuję Przemkowi konto za pięćset złotych na Brawl Stars.
Serio?
Tak, deal.
To musicie, to musicie jak najszybciej wbić te dziesięć tysięcy, żebym miał konto na Brawl Stars fajne.
Tak, i także subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Przemka, a tymczasem przenosimy się od razu do filmiku, na który będziemy sobie e, reagować.
Dokładnie.
Słuchajcie, jest on dosłownie tutaj i zobaczmy. Ja nie wiem, co może być śmiesznego w Brawlu, ale nie wiem.
Ja też nie wiem, ale śmieszne filmiki brzmią zawsze dobrze.
Tak, śmieszne filmiki są fajne zawsze.
Śmieszne.
No dobra, zobaczmy. Co może być śmiesznego w Brawlu?
Nie wiem, zaskakuje mnie ten film i dlaczego tutaj w ogóle funny moment z Brawl Starsa da się zrobić.
Ej, to było akurat epickie, stary.
Ale czy śmieszne?
Nie, nic nie było w tym śmiesznego, ale to było epickie, to było trzysta I Q, słuchajcie.
Ja też nie rozumiem. Fuzgota!
To, to jest ze Skyrima? <laughs> Nie, to jest ta...
Chyba tak.
No woj!
Dawaj!
Ej, nie, za, zachichotałem się, to, nie, to się nie liczy, nie?
Ruski! No jeszcze nie, masz szansę.
Dobra.
Eee, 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 eee. O kurde.
Co w tym było śmiesznego, powiedzcie mi? Mi się chce śmiać, bo to jest nie zaśmiej się challenge, ale nie wiem, co w tym było śmiesznego.
Nie wiem, ja się z siebie zaśmiałem.
Co on robi?
Ze swojej głupoty.
Co się dzieje?
O, to jest legenda.
No tak, to, to jest stary Spike. Ja go nie trafiłem.
Showdown. Ty nie trafiłeś?
O nie.
Ktoś go nie trafił.
Co? Spike'a? Nie mam Spike'a.
Powiedziałeś, że ty go nie trafiłeś.
No nie trafiłem go w boksie nigdy.
A, w sensie, dobra, czaję.
W boksie, w sensie, w sensie, ta.
W sensie w boksie, wiesz o co chodzi, mordo, widzimy się przy kasie.
Dobra, stary, to jest najśmieszniejszy film z Brawl Stars na całym polskim internecie.
Coś tak czuję. Coś tak czuję, że to jest komedia.
I tak naprawdę, jeżeli macie jakieś śmieszniejsze filmiki, to podsyłajcie mi je na maila, podam maila w opisie, na który możecie wysyłać, bo tutaj są póki co mega fajne, dobre place'y.
Nie wiem, to jest takie śmieszne, że aż się zapadam pod ziemię.
Widzieliście to? O co chodzi, stary? Może w ogóle nie wiem, czy nas trochę nie zmniejszyć.
To jest takie śmieszne, że już nie wytrzymuję z tego śmiechu.
Odrobinę, o.
Ale śmieszne filmiki. Ale śmieszne!
Jo! Ej, mordo.
Uśmiałem się! Mordo, czy to ciebie też tak bawi jak mnie w tym momencie?
Tak, w sensie nie, stary, ja to oglądam i mam takie wow, co to są za place'y w ogóle.
Nie wiem dlaczego... No tak, to jest efekt wow.
O, patrzcie tutaj, co, co za place'y w ogóle.
To są epickie momenty, ale nie śmieszne.
To są, tak, to są epickie momenty. Czemu? Jak to się nazywa? Funny moments, glitch and fail. Chwila. Dobra, zmieniamy filmik na J K Brawl Stars i, i zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> O nie, to będzie mocne, to będzie zdecydowanie za mocne.
Ja chcę otworzyć Megaboxa, ludzie, to jest prawdziwy powód tego filmiku.
A ja chcę sobie poprawić humor.
Jestem uzależniony od Megaboxów, Przemek może potwierdzić.
Tak, on cały czas gra nawet w łazience, wszędzie jak się myje i już mam do, go dosyć, bo tylko nie mogę się myć wtedy, bo on siedzi ciągle w kiblu.
Nawet jak kroję chleb, to kroję telefonem i Brawl Stars gram.
<laughs> Tak, dokładnie tak jest.
No, serio. Dobra, zobaczmy. Może to będzie śmieszne. Patrz, są przybliżenia, to już jest śmieszne.
Tak, to już jest montaż profesjonalisty.
To, to już jest... Kisnę.
Śmieszne filmiki!
A, bo on strollował, stary, to o to chodzi w tym teraz, że on e, kompletnie strollował.
A to dobra nuta jest.
Ej, a stary, czy to...
Superhero.
Przecież ja muszę wyłączać to, stary, na odcinku. Te nutki. Nie mogę puszczać nutek.
Superhero. pięć sekund możesz.
Uwaga.
O, jak mi go szkoda.
Prawie się zaśmiałem, ale to nie było Brawl Stars, stary.
Prawie się zesrałem. <laughs> Wstawaj. <laughs> Dokładnie taka jest reakcja jak te świerszcze. No nic, kompletnie nic.
Co? Ale ty to widziałeś, stary, co się stało?
No widziałem to, ale no widziałem, co się stało, ale to nie było zabawne.
W jaki sposób on wygrał? No co ty, jak nie było?
No nie było, mnie, nie wiem, mam takie poczucie humoru, że mnie nie bawią takie nieśmieszne rzeczy.
Stary, to było zabawne.
No to czemu się nie zaśmiałeś?
Nikt tak nie... Bo to jest nie śmiej się challenge, stary.
No, ale chciałeś otwierać megaboxy.
No chciałem, stary, ale to jest dopiero początek filmiku.
No to zaśmiej się, tak jak ten gość. No zaśmiej się, ja cię nie podpuszczam, ale nie zaśmiejesz się. O boy, co to było?
Uwaga.
<laughs> Nie no, dzieciak wygrał. To co?
To top najśmieszniejszych dzieciaków. Stary, pod koniec. Pierwszy raz się zaśmiałem. Otwieramy jednego megaboxa.
Aha, czyli liczymy, dobra.
Tak, na samym końcu otwieramy megaboxy po prostu.
Ale dzieciak wygrał, zawsze dzieci takie miażdżą.
Tak bez kitu. Pięć najśmieszniejszych dzieciaków Brawl Stars, stary.
Tak.
To jest nasz nowy pomysł na film.
Brawo, teraz dla ciebie za ten pomysł. <laughs>
Dziękuję, dziękuję, tak.
Dobrze, robisz to dobrze.
O nie!
Co to?
O nie!
A ja znam ten mem. <laughs> Wiesz, o co tu chodzi?
Stary, bo to jest Roza, bo on na nawala, stary, kaktusami.
No tak, tak. Ale to jest też dobry mem, ogólnie. Często w memach jest używany ten film.
Co to jest? O nie, Nita i Misiek.
Nie.
A.
Tylko nie to.
O kurde, jest druga.
A on wie, że każdemu dowali. O to tu chodzi w tym memie.
No. Ale... No ale Roza to nie jest taka do dobra postać wcale, stary.
Te wstawki są bardziej śmieszne niż te akcje, które są tutaj.
No tak, o to chodzi.
Ja tego nie rozumiem, to jest... Will he hit?
O kurde, ty, grubo jest.
Jak w Milionerach. To jest teleturniej, musisz odpowiedzieć na pytanie. A, B czy C?
I? Dobra, stary, obstawiaj.
B.
Ja, e, stary, mając już doświadczenie w graniu Frankiem, wiem, że nie trafi ultem po prostu i tamten go rozwali.
Myślisz?
Tak. I to będzie właśnie śmieszne i znowu dadzą tego śmiejącego się gościa wtedy.
W sumie? W sumie to miałoby sens, no. To puszczaj, zobaczymy.
No jak przedłużają.
Cóż za jakaś... Budują napięcie. Co to było?
Co?
Co to było?
Ej, nie rozkminiłem w opór!
Co to było?
W opór nie rozkminiłem, nie wiem.
Ej, puść może jeszcze raz, może widzowie powiedzą, o co chodzi, bo ja nie wiem.
Co?
No weź to puść jeszcze raz.
No, czekaj, czekaj, czekaj. Rozwala.
No tak, no.
No, rozwala dalej. I teraz rozkminiają, czy go też rozwali, czy nie.
No ale no...
Kolejny filmik.
To jest smutne chyba, bo to jest taka, ale smutna muzyka.
To nie jest smutne. A, to jest życie Barleya, stary, ale nie, to jest tak prawdziwe.
Ona mnie zawsze... Ale ona mnie rozczula.
Nigdy nie grajcie Barleyem na showdownie, bo to jest okropne. Ja... Aaaa! Nie, myślę, stary, że w sumie trudno zrobić jest.
Tak, z Brawl Stars jest zdecydowanie trudno funny moment zrobić, no bo co w tej grze jest takiego zabawnego, no.
No.
O ile jeszcze w Fortnite coś można było wyhaczyć, to tutaj...
W sumie, nie wiem, stary. Dzieciaki w Brawl Starsie są śmieszne.
No to jest akurat śmieszne.
No.
Obejrzmy mój film. <laughs>
Tak. Ale może, jeżeli chcecie, to możemy zrobić reakcję na najśmieszniejsze dzieciaki w Brawl Stars. Co tu się dzieje?
Właśnie ja nie wiem, nawalanka.
Czemu oni nie rozwalają go? W sensie...
Ja nie wiem.
A, bo to jest ten taki specjalny tryb chyba, że polujesz na typa, co ma mega dużo H P. Zaśmiałeś się!
No nie!
Czemu się, czemu się zaśmiałeś, stary?
<laughs> No bo...
Co w tym było zabawnego?
Nie wiem, no taki ten dźwięk jakiś taki był fajny, co mnie rozśmieszył.
Uwaga. Showdown.
Dawaj!
Franki się biją.
Frankenstein.
I?
Pół, pół, pół.
I?
Wiedziałem, że tak to się skończy.
Ja też wiedziałem. Czekałem na to.
Obstawiałem, że to tak się skończy, no.
Ja czekałem od tamtego filmiku właśnie na coś takiego dokładnie.
Tak.
W opór czekałem na coś takiego. No i co? I co teraz?
Naśladujmy te dźwięki, które one, oni tutaj dają. Będzie wtedy śmieszniejszy odcinek, przynajmniej ludzie będą mieli, spróbuj się nie zaśmiać.
Ciekawe, czy widzowie się zaśmiali. Piszcie teraz w komentarzach, czy wy się zaś- zaśmialiście, oglądając ten odcinek.
No mówię, naśladujmy...
No i znowu jakaś muzyka, no przestańcie.
Jezu, nie!
To jest montaż z muzyką w Brawl Stars, a nie funny moments, ludzie. Ja tego nie chcę oglądać.
Jeżeli macie śmieszniejsze jakieś funny moment, to podsyłajcie, jak znajdziecie na YouTubie.
Nie, nie śmieszniejsze. Słuchajcie, ludzie, jeżeli macie śmieszne funny moments, to możecie podsyłać cokolwiek śmiesznego tylko macie, dlatego że tak naprawdę no to było mega żałosne, jak dla mnie.
O, śmieszne, tak, o. To jest słowo klucz, tak naprawdę. To jest już śmieszniejsze.
O, dziękuję. Tak.
Już to jest śmieszniejsze, nie?
Tritsus w czapce i będzie na fanpage'u stary ten, na Instagramie, idol w czapce, bo oni wstawiają coś takiego, wiesz?
To jest śmieszne. Yo. Co?
No, że ten, y, ja robiący coś i napis na przykład idol trzymający miotłę.
<laughs> Bez sensu.
No, bo i stary uchwytują w każdym momencie życia po prostu ten youtuberów. No w końcu dobra muza, stary.
Która nie da żółtego dolarka.
Dokładnie. No dobra, ludzie, to w takim razie mamy do otworzenia w tym momencie ile skrzynek?
Po Red, po Red Bullu.
O nie. Mamy do otwarcia dwa megaboxy. Nie, trzy megaboxy. Trzy megaboxy, bo raz się zaśmialiśmy razem.
Zaszalejmy.
Dobra, zaszalejemy. Uwaga, co trafimy z pierwszego.
Co to będzie?
Ej, jeżeli trafimy legendę, to to będzie porąbane.
Legenda! I będzie udany odcinek wtedy. Wtedy będzie udany odcinek.
Tak. Monety. Punkty mocy.
Punkty mocy.
Ale nie, tutaj już nam się nie trafi, stary, nic, bo tutaj nie było...
No nie. Musi być animacja.
No. No dobra, to w takim razie jeszcze dwie. I zobaczmy, czy nam się coś trafi.
No mogłaby się trafić legenda, no. Przynajmniej ten odcinek byłby uratowany i byłby fajny.
Uwaga. No, no, bez kitu, bo znowu się nic nie trafiło.
I tak jest fajny oczywiście, ale no tak.
Bonuski przynajmniej jakieś. Więc git. No ale... No dawaj, dawaj, dawaj.
Może ostatnia będzie szczęśliwa. Ja trzymam kciuki.
Stary, trzeba...
Ja, o, ja otworzę. Ja kliknę, ja kliknę.
Dawaj, ty, ty musisz otworzyć, ty, ja, ty musisz otworzyć, stary.
Ja to zrobię, patrzcie widzowie.
Da, dawaj.
trzy, dwa, jeden i to jest legenda.
Pierwszy megabox, jaki otwiera Przemek.
I to jest legenda.
Teraz dopiero się otwiera.
No i...
No i stary, no! Oddajesz mi pieniądze teraz.
No sorry, no.
No stary, skopałeś legendę.
I ty też.
No jak? Ja nie.
Miałeś trafić w dwóch pierwszych skrzynkach.
Ja nie chciałem, stary. Ja, stary, ja nie chciałem trafić nawet legendy.
Jak to nie?
Nie, no nie chciałem, chciałem, żebyś ty mi trafił, a ty skopałeś, stary.
I to było mówić, no.
No kurczę. No a którym palcem kliknąłeś?
Dobra.
Wiesz, że tylko kciukiem prawej ręki jak klikasz, to się otwierają legendy?
Dobra, nie denerwuj mnie, bo...
Oglądałeś kiedyś tutorial Izaka, jak grać w Brawl Stars?
No właśnie nie, to dopiero teraz się dowiedziałem.
On nie nagrywa tutoriali z Brawl Stars. Ja może zacznę nagrywać. Dla takich jak ty, stary.
Dobra, weź, ja idę z tego odcinka, bo tylko mnie szkalujesz tutaj.
No idź lepiej, idź stąd lepiej, idź stąd lepiej, naprawdę.
Idę stąd i mam już dosyć tego, bo puszczasz nieśmieszne filmiki.
A ja tymczasem, widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Miałem nadzieję, że się pośmiejemy. Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Przemka. Wszystkie odcinki, jakie nagrałem z Brawl Stars, są tutaj w karcie w prawym górnym rogu, więc wbijajcie i sobie oglądajcie.
Tak było.
Także jego kanał jest w karcie w prawym górnym rogu.
Mój też jest, chyba.
Tak. Więc to by było na tyle, ludziska. Na razie.
Siema.